Tu jest pan typ. Biłem mu wszystko.
Ha, konia, konia też.
Bounty target has been marked. Kill him.
To jest chyba ten gość, co jest przede mną.
All right, lads, let's get it done.
Jest to coś dla mnie? Nie.
Ja też broń nie mam. Idę dalej. Mam snajpę. Szyba.
Enemy dropping into the AO.
Sklepu leci. Walony.
Tam jest jeszcze jeden.
I od razu mnie zaatakował tej.
Tam jest za tą tam gdzie zaznaczyłem. Jest też typ.
Mhm. Idę po niego, kurwa. Wipe.
Dobra, pięknie. Pięknie, tutaj są, dobra.
Jest, biegnie do rzutu, czekaj.
Jest, widziałem.
Got gas inbound.
3, 4.
Safe zone relocated.
Wipe.
Supply choppers inbound. Rare cargo is on board.
Dobra, patrzymy, który śmigłowiec spadnie.
Jest pole, kurwa, że...
Objective is to eliminate the bounty target.
O, jadą autem do nas.
Do nas nie.
Prawdopodobnie do sklepu. No.
Jak wyjdą, pizgamy, ta?
Ale już wyszli.
Dobra, jednego powaliłem. Zabity.
Bounty target is down. Well done.
A reszty nie widzę.
Enemy UAV overhead.
Pizga we mnie koza. Potrzebuję zaporowy.
Dobra.
Odpalam od razu. No nie?
Odpalaj. Jeszcze jedno, nie? A to ja kupię, dobra. I spierdalamy. Mhm. Chujowe miejsce mamy.
Tutaj biegnie koleś.
Enemy located!
O jebany. Trzeba tę ciężarówkę rozjebać.
Grenade out!
Rozjebałem pojazd. Musieli wysiąść.
Drzewa mi trochę, kurwa, nie widziałem ich przez drzewa.
Enemy UAV overhead.
Pierdolili. Dobra. Drużyna wyeliminowana. Auto, uwaga. Podjechali.
No idą, wchodzą za...
Podnieś. Dobrze, że tego Claymora tam położyłem. Drużyna wyeliminowana.
Don't worry, you'll live!
Enemy UAV overhead.
Czekaj, plejty, ładowanie.
Gas is inbound.
Oni są cały czas tam na chacie i będą nas na pomarańczowym. Tu.
Mhm.
I z dachu nas, kurwa, będą
Zobaczymy.
napierdalać. A nie mamy się gdzie schować.
Spokojnie, jest 5 ekip, nie?
Już, kurwa, jadą z tematem. Tu jest typ.
Zjebałeś?
Nie. Tak, powalony.
Let's head for the safe zone.
Ale powalony tylko.
Grenade out!
Go.
Nie. Jak przeżył, to będzie. Biegnie następny. Powalony znowu.
Ci go dobiję.
5 remain. Stay sharp.
Ten wstał.
Play, tylko zachowaj się.
Taking direct fire.
Dobra, zabity.
Enemy precision airstrike. Take cover. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Gas is closing in.
Long way to the safe zone. We need to move.
Jest tu. Tu za tym straganem. Powalony, a to nie jest jeden. Jeszcze jeden jest.
Solid work. That's how you get it done.
No.